Witajcie, tu onui2. Dzisiaj szachy. Nikogo to raczej nie zaskakuje, jednak chciałem powiedzieć, że przez jakiś czas, no niektórzy już to zauważyli nawet, ale jednak trochę inaczej brzmię i to jest kombinacja zarówno nowego sprzętu, jak i mojego głosu, który trochę jest w złym stanie. Zatem mam nadzieję, że nie będzie to problematyczne i nikt nie będzie na to zwracał uwagi. <laughs> Proszę was o to, bo nie jestem w stanie lepiej mówić, bo po prostu <laughs> głos mi na to nie pozwala. Oczywiście jeszcze tam będę kombinował coś z tym mikrofonem, ale no cóż, póki co musicie zadowolić się takim, a nie innym głosem. Oczywiście, jeśli film wam się spodoba, zachęcam do łapki w górę. Jeśli chcecie zostać na dłużej, subskrypcja, cel 100 subów do końca roku jest realny, ale nie bez waszej pomocy. A dzisiaj kolejna partia i jak widzicie, trochę mi się spadło. <laughs> Okej, idziemy dalej. Ponadto oczywiście zachęcam do komentarzy, bo komentarze też są ważne, chociaż ten kanał raczej ma drobne problemy z komentarzami, bo nie komentuje. Praktycznie nic nie jest, nikt nie komentuje. No cóż, bywa. <laughs> A właśnie, ile jest stopni? Bo ja to nagrywam w ogóle w momencie, ten, w sensie dzień przed, w dniu, w którym idę do szkoły, tylko po prostu mam na później. Minus 6 stopni. No, a trochę zimno. O kurde, ty, zima wraca. Minus 8, minus 7, minus 8, minus 6, no w piątek ma być ciepło. Zobaczymy. I w poniedziałek. Więc co? Minus 8, minus 7, minus 8, minus 6, minus 1, minus 3, minus 3, minus 1, minus 2, minus 3. Szkoda, że nie na ferie. Taka ten. No dobra. No i co, ruszy skoczkiem? No i oczywiście, w sensie póki co, oczywiście mogę zachęcić do obejrzenia odcinka wstępnego na kanale Onuj Kielecki. A i to, dobra, błąd. On to zbije i ma... No. A nie, bo ja mogę tak to zrobić, okej.
Zachęcam do obejrzenia odcinka na kanale onui2 Kieleckiej, czyli na moim kanale satelickim. Dlaczego o tym wspominam? Bo dopiero zaczynam, a póki co ten. Oczywiście muszę w końcu do opisu kanału wrzucić link do onui2 Kieleckiego i wtedy już będzie. Przepraszam, ale jeszcze słychać, że trochę, trochę śpię. No i co? Wejdzie tu? No wejdź. Tam komu przeszkadza. Zbijesz, ja zbiję, ty zbijesz. Chyba że tak zbiję, no to nie, no to do widzenia. Jakby to zrobić? Może tak? No spoko, można spróbować. Tylko żebym się nie robił. Nie, spoko. Wejdzie tu pionkiem albo tu pionkiem. Nie, tu pionkiem to jest bez sensu. Tu wejdzie... Nie, to też byłoby bez sensu. To chodzi o to, żeby tego... No to jest i tak... Koniec. No niedobrze. Wejdzie teraz tu pionkiem. O! O, w sumie. Kurde, szkoda, że tu teraz jest ten skoczek. Aha. A nie, bo tu jest wieża, dobra, to bo ja myślałem, że błąd zrobiłem. Na szczęście nie. On czeka, aż popełni błąd chyba. Pff. O Boże. To coraz bardziej irytuje.
Jakiś mi artykuł wyskoczył o kolejnych wrażeniach z filmu. A w ogóle byłem na nowym Matrixie. I oceniam go tak, no, 3 na 10. Zatem ten, no. Jednak powiedziawszy szczerze, dobra. W końcu mam okazję, żeby w ogóle wyjść. I żeby tu przesunąć tu. Biję to, biję to i w teorii mam darmowego pionka, chyba że się skapnie. Dobra, to jest nieznaczące, czy pójdę tu, czy ojć, czy pójdę tu. To i tak zbiję ja tu. Nie miałem innej opcji, no bo co, tu pod pionka, <laughs> no to średnio. No a innych w ogóle opcji nie miałem. Więc no. Oczywiście, o co mi chodzi z tym Matrixem? Jeśli ktoś nie ogląda poprzednich części, nie radzę oglądać jakby tej nowej części, bo po prostu, no dobra, to chociaż tyle, że sobie jeszcze ucieknę. A nie, czekaj. Ale dobra, nie, to ja mogę zrobić tak. Okej. Że jakby trzeba naprawdę znać poprzednie części, bo tam strasznie dużo jest odniesień do starszych części z roku 99, 2003 i 2005. Bruch. <laughs> Okej, to mogę jeszcze tak zrobić. Chyba się nie skusi na taką wymianę, więc prawdopodobnie gdzieś ucieknie, typu tu, tu nie, typu tu lub tu. Nie tak zaznaczyć, tylko tak.
Aha, wait. Nie. Co? Andrzej, wycofujemy się. Dobra. O. Nie, nie, dobra, dobra, okej, okej, okej. Nie jest źle. Dobra, bo już myślałem, że zepsułem. Ale miałem skoczka na szczęście. Już myślałem, że zepsułem. Wiedziałem, że to zrobić, dlatego, dlaczego? A nie, chociaż to nie, to byłoby... Nie wiem. Jednak, bo zapomniałem, że to jest jeszcze hetman. No i teraz co? Nikt nie ma przewagi. <laughs> Nikt nie ma wież. Czekam, aż tym gońcem sobie przejdzie. Chociaż... A, nie, czekaj, wait. O kurde. Tak, to jest mat w tym tu. Mm. Aj. No dobra. To widzicie, jaka jest moja forma. Zatem nie nagrywam drugiej partii i was żegnam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.